Cześć wszystkim, jesteśmy na stacji pożarnej w Sędziszowie Małopolskim i będzie godzina W zaraz.
I za minutę będzie! Za minutę prawie już.
Tutaj wozy strażackie nam będą były jeszcze.
O, będą być. Ten, który nagrywa to, to mój brat. Ma na imię Adrian.
Tam nie widać na tym budynku syreny. Ale jak jedziemy tą drogą, to wtedy widzę chwilę tą syrenę. I ona ma dach niebieski.
Dwa.
O, już.
Dwa. O! Jeszcze to? Po co to włączyli? A po co to włączyli? A po co to włączyli?
Tak głośno to jest.
Chyba, żeby ludzie zeszli. Ja nie mogę tego wytrzymać.
Nawet A P P jedzie, zatrzymują się.
Jeden założył już kask. Co, to tylko jeden raz, Adi?
Tak.
A, a to karetka.
Tylko skończyj wyjść. Nie wciskaj.
O, a która to ta syrena? A gdzie ta syrena? To dwa? Te dwie rury?
Nie, z tyłu.
A pokażesz nam te dwie rury?
Pa, pa.